Obecnie 60% miodu używanego w Unii Europejskiej pochodzi spoza Unii. To jest taki produkt, który właściwie nikt z nas nie chciałby, żeby był importowany, ale jest, dlatego że nie jesteśmy w stanie wyprodukować wystarczającej ilości miodu. I myślę, że to jest bardzo rzadkie na rynku, że nie jesteśmy w stanie wyprodukować tej ilości produktu. I wynika to z wielu aspektów. Po pierwsze to jest wymieranie pszczół, po drugie z różnych powodów pestycydy, prawda, ograniczenie naturalnego habitatu, czy właśnie monokultura rolnicza. Czyli co to oznacza, że jeśli mamy na przykład rzepak w jednym miejscu, to w pewnym momencie pszczoły mają bardzo dużo jedzenia, kiedy rzepak kwitnie, po czym przekwita i w tym momencie już nie mają nic. I to powoduje do osłabienia kolonii i do śmierci. Pasieki od strony geograficznej bardzo ważne są w północnej Europie, czyli Polska, Niemcy, Szwecja. To są kraje, które lubią miód, to są kraje, które używają miodu i to są kraje, które go produkują. Pszczelarze są bardzo rozproszeni. Średnia wielkość pasieki w Polsce to 22 ule. W Niemczech jest nawet gorzej, czyli tylko 7 uli. To są tak małe przychody, to jest zawsze taki jakby side business, jak mówią Amerykanie. To sprawia, że to nie jest rolnictwo, w które się inwestuje. To w ogóle nie jest branża, która inwestuje, to jest branża hobbystyczna i branża skrajnie nieefektywna. To powoduje, że jest ogromny poziom fałszowania miodu. Fałszowanie miodu jest w tym momencie większym biznesem niż kokaina. I proszę sobie wyobrazić, że jest to również biznes, który jakby jest bardzo mało penalizowany, no bo narkotyki oczywiście są pod dużą presją, są jakby niszczące społecznie, natomiast tutaj jakby kiedy mówiono w gazetach o tym, że złapano fałszerzy miodu, prawda, i policja ich wyprowadza w kajdankach, no to się nie dzieje. To jest jakiś tam, prawda, temat grzywny czegoś. Dlatego ten problem jest ogromny, często nie tylko, że jemy miód importowany, który nie spełnia wszelkich norm, ale jemy coś, co naprawdę nie jest miodem. Rośnie obecnie ta świadomość konsumentów, rośnie również zamożność konsumentów. Miód jest takim produktem zawsze luksusowym. To nie jest coś, co się kupuje na co dzień w ogromnych ilościach, więc wydaje nam się, że nawet średnio zamożny konsument jest w stanie i będzie chciał wydać troszeczkę więcej, żeby kupić produkt dobrej jakości. Obecnie miód jest opisywany jako mieszanka miodów z Unii i spoza Unii. Tam nawet nie są podane procenty. Tak? My uważamy, że to jest skandalicznie za mało. Bo proszę sobie wyobrazić, że pani kupuje mleko i tam jest mieszanka mlek z różnych krajów. No, to jest coś, co powoduje pewien niepokój.